Cześć kochani! Witajcie na kanale w nowym roku i zaczynamy od filmu, o który sporo osób pytało i który, mam nadzieję, rozwieje Wam troszkę wątpliwości odnośnie Project Life. Chciałabym pokazać Wam core kit od Becky Higgins. Taki tutaj przyszedł do mnie nowy ze scrapki kropka p l, edycja Inspired. I chciałabym pokazać Wam dokładnie, co w takim kicie się znajduje, ponieważ parę osób ma wątpliwości, czy wszystkie karty są takie same, ile tych kart naprawdę jest, jak można je wykorzystać, więc go sobie razem dzisiaj otworzymy i przejrzymy całą zawartość. I tak jak widzicie już na początku na pudełku jest napisane, że w kicie znajduje się sześćset szesnaście kart i że to powinno wystarczyć na cały album trzydzieści na trzydzieści centymetrów. I oczywiście karty są częścią większej kolekcji, więc możecie kupić też pasujący album i poza tym jest cała masa naklejek, dodatków, które też utrzymane są w tej samej stylistyce. Tutaj z tyłu jest trochę podgląd na to, jakie karty są w zestawie. No i dokładnie wypisane ile czego, czyli mamy pięćset kart trzy na cztery cale, czyli około siedem i pół na dziesięć centymetrów, czterdzieści kart cztery na sześć, czyli dziesięć na piętnaście, sześćdziesiąt cztery na sześć kart tytułowych, czyli takich, które, e, mają właśnie nadrukowane jakieś hasło i dodatkowo osiem kart na przód i na tył albumu, to też Wam zaraz pokażę. I teraz tak, te nowe kity przychodzą w takich tekturowych pudełkach. Starsze opakowania były fajniejsze, bo miały taki magnes i były naprawdę bardziej porządne, ale już Wam tutaj pokazuję. To jest też fajny pomysł takie pudełko sobie zachować i przechowywać w nim te karty, bo jakby można w tym utrzymać większy porządek. I tak, zaczynamy od tych kart cztery na sześć, dziesięć na piętnaście. I jak widzicie, w każdym kicie znajdują się karty takie niedokończone. Jeśli przerzucicie je na drugą stronę, to jest zasugerowane, w jaki sposób należy je ułożyć, żeby sobie skomponować stronę tytułową lub końcową albumu. Więc wtedy po prostu możemy to ułożyć i skomponować z kartami trzy na cztery cale, które też są w ten sposób pooznaczane. Czyli to by była pierwsza, nie wiem, czy widzicie, pierwsza, druga, Trzecia i czwarta z takimi dmuchawcami. I tutaj mamy, ta powinna być na górze i te dwie na dole. Więc jeśli robicie swój album dwanaście na dwanaście, ten trzydzieści na trzydzieści centymetrów, taki największy format, to możecie skorzystać od razu z takiej podpowiedzi i mieć pięknie ułożoną stronę tytułową albumu. Tu Wam wrzucę zdjęcie, tak żebyście zobaczyli całość, jak to wygląda. Jak widzicie, są jeszcze dodatkowe projekty tych kart, także można sobie stworzyć stronę początkową i końcową albumu. No i potem przechodzimy do tych typowych kart sześć na cztery cale, dziesięć na piętnaście centymetrów. I słuchajcie, karty w ogóle z tej edycji, ja się w nich zakochałam, są po prostu prześliczne. E, zawsze mamy stronę jedną i drugą, więc można je wykorzystać poziomo bądź pionowo. Zależy, jak Wam pasuje do danej koszulki, do kieszonki. Ta edycja Inspire jest po prostu przepiękna. Ona jest cała utrzymana w takich akwarelowych klimatach. Czcionka w ogóle wygląda jak pismo odręczne, jak taki kaligrafia pisana pędzelkiem. Są po prostu przepiękne te literki. Tych dużych kart cztery na sześć cali dostajecie w zestawie po dwie sztuki. Więc to też można zawsze taki zestaw kupić na pół i się z kimś podzielić, bo wiadomo, jest to duży wydatek, ale też dzięki temu macie pewność, że Wasz album będzie bardzo spójny i wszystko zostanie utrzymane w takiej samej tonacji kolorów, że te odcienie będą do siebie pasować, że klimat albumu będzie naprawdę zachowany przez cały czas. I te karty, one są bardzo pastelowe i wydaje mi się, że świetnie sprawdzą się do albumu dla dzieci. No to bez dwóch zdań i dla takich właśnie maluchów. Jeśli robicie album dla swojego dziecka, czy album na prezent dla kogoś, to po prostu no, ten design jest idealny. E, tak jak mówiłam, bardzo na czasie leter, e, chciałam powiedzieć leternictwo, literki i napisy, bo naprawdę to jest takie bardzo popularne teraz, wszystkie te skrypty i nowoczesna kaligrafia, pisanie pędzelkiem, więc można sobie dodać takiego trochę świeżego wyglądu do albumu bez e, wielkiej filozofii, bo tak jak robicie już strony z kartami, no to wrzucacie z, e, karty z jakimś fajnym hasłem, dodajecie zdjęcia, może parę naklejek i trochę e, słów napisanych od siebie i po prostu pół godziny możecie mieć skończoną Stronę w albumie. E, tu są jeszcze fajne rzeczy, które można wrzucić na koniec, czy właśnie możemy się napisać, czyj to jest album. Śliczne akwarelkowe wieńce. No i to tak by wyglądały te duże karty. Ja Wam się przyznam po cichu, że one są tak ładne, że mi jest ich po prostu czasem nawet żal trzymać w pudełku i często lądują u mnie albo na tablicy inspiracyjnej, albo wykorzystuję je do zdjęć na Instagrama, albo wykorzystuję jako zakładki. Kolejna rzecz to małe karty, trzy na cztery cale, około siedem i pół na dziesięć centymetrów i one są zaprojektowane w ten sam sposób. Na jednej stronie macie grafikę i jakieś hasło albo po prostu obrazek, a z drugiej strony miejsce, w którym możecie spokojnie, bezpośrednio zapisywać swoje myśli, notatki, journaling. I tak, dostajecie w zestawie po osiem albo po cztery karty, zależy od wzoru. No i one też oczywiście pasuje, wszystko jest ze sobą pięknie zgrane. No, śliczne są po prostu. To naprawdę dużo więcej nie potrzeba, żeby robić album, bo macie wszystko, wszystko gotowe i podane na tacy, tylko zdjęcia i zapiski. Więc e, inwestycja w taki zestaw na początku naprawdę przyspiesza i ułatwia, bo nie musicie się zajmować tym, e, czy to na pewno do tego pasuje, czy ten papier równo przycięłam, czy, e, czy tutaj po prostu kolory mi się nie gryzą. Nie, po prostu jakbyście w jakiej e, kompilacji byście sobie nie ułożyli tych kart, one będą wyglądać dobrze. A tutaj moje słówko na ten rok, to sobie odkładam, na pewno zaraz je gdzieś wykorzystam w albumie albo chociażby jako zakładkę. E, więc tak to wygląda. Są takie, one te karty są takie bardzo motywujące i w ogóle carpe diem. Mówiłam Wam już, że można je wykorzystać w albumie dla dziecka, ale ja oczywiście jakby nie mam jeszcze dzieci i będę z nich korzystać w naszym e, codziennym albumie, bo czemu nie? Kolory są piękne, są pastelowe, będą pasowały do jasnych zdjęć, które staram się robić. I te wszystkie takie roślinne klimaty, listki, wianuszki, e, gwiazdki, jakieś kropki, kratki, e, one mi się idealnie sprawdzą i teraz, mimo że mamy zimę, bo dlaczego nie? E, I później na wiosnę i latem. To jest też przepiękna przecież. Dostajecie tych kart, tak jak widzicie, strasznie dużo. To są cztery takie przegródki właśnie na te małe karty. O, tutaj widzę, że są fajne też takie z dniami tygodnia. Piątek, sobota. Ta to nawet na świąteczną by się nadawała, do jakiegoś grudniownika. A sobota, cytat, ty i ja. Szkoda trochę, że wszystko jest po angielsku, ale dajcie znać, czy chcielibyście, aby takie karty pojawiały się też po polsku. Napiszcie mi w komentarzu na dole, czy macie problem z korzystaniem z tych rzeczy po angielsku, czy wolelibyście, żeby właśnie to było w naszym języku, żeby można było robić album po polsku. Bardzo ciekawa jestem waszego zdania na ten temat.
E, także czekam na komentarze. No i co? I tak ten kit wygląda. Find something you love and do it forever. No to też pięknie, to może już wylądować zaraz na tablicy. E, jak widzicie, tych kart jest rzeczywiście po cztery, po osiem sztuk z każdego wzoru, więc fajnym pomysłem jest też kupić taki zestaw na spółę z kimś, bo wiadomo, że czasem ciężko jest zainwestować e, duże pieniądze. Tak samo czasem się po prostu nudzimy i chcielibyśmy już e, zacząć robić coś innego, zacząć korzystać z jakichś innych kolorów, może wzorów, może wymieszać właśnie te karty takie graficzne, akwarelkowe z jakimiś bardziej e, prostymi i minimalistycznymi. No to wtedy możecie kupić zestaw z kimś na spółkę i się podzielić. I na pewno Wam tych kart starczy i jeszcze zostanie. Ja je tak sobie przeglądam i już myślę, które będą w moim albumie we wpisie z kolejnego tygodnia. Te kity, je jest naprawdę ciężko dostać w Polsce. Możecie oczywiście zamawiać ze Stanów, ze strony producenta, ale wtedy będziecie bardzo dużo płacić za przesyłkę. Więc moją ulubioną opcją tak zaopatrywania się właśnie w kity są zakupy w przedsprzedaży w Scrapkach, bo wtedy mogę sobie wejść na stronę Becky Higgins, ją podlinkuję Wam tutaj, wybrać kit, który mi się podoba. Tam jest też taka opcja, że jak już klikniecie na poszczególne kity i w prawej kolumnie pojawia się napis click here, taki pomarańczowy, i możecie zobaczyć wszystkie te karty, one są po prostu rozłożone jedna obok drugiej w P D F-ie z dwóch stron, także możecie podejrzeć wszystkie wzory kart i po prostu w przedsprzedaży zamówić kit, który Wam się podoba i on zostanie sprowadzony do Polski. Nie będziecie musieli się martwić wysyłką, angielskim, dogadywaniem się cłem. Nic z tych rzeczy nie będzie dla Was problemem, bo po prostu sprowadzeniem tego zajmuje się sklep. Z tym, że wiadomo, no na takie zakupy trzeba na ogół chwilkę poczekać. Przedsprzedaż obecnie trwa w Scrapkach. Też zostawię Wam w opisie do filmu link, tak żebyście mogli zobaczyć, na czym to dokładnie polega. No i tak, i ciekawa jestem, co myślicie o tym filmie. Jeśli Wam się podobał i jeśli chcielibyście zobaczyć jakieś inne kity i inne karty, jak wyglądają, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach i napiszcie mi, jaki jest Wasz ulubiony kit od Becky i z czego zamierzacie korzystać w tym roku. A ja się z Wami żegnam i jak zawsze zapraszam Was do subskrypcji oraz zapraszam na bloga, gdzie powinniście już znaleźć najnowszy wpis z mojego albumu z minionego tygodnia. Do zobaczenia! Oh, it feels so stupid. <laughs>
I have headphones on anyway.
Okay.
I'm not listening.
Okay.